Znajdujemy się na terenie lotniska naszej bazy, lotniska, które jest najnowocześniejszym lotniskiem wojskowym w Europie. I dzisiaj właśnie odbył się tutaj Dni Otwartych Koszar. Można było zobaczyć między innymi pokazy dynamiczne w powietrzu samolotów F szesnaście, mig dwadzieścia dziewięć, Su dwadzieścia dwa, jak również pokazy akrobacji samolotowej mistrza świata Artura Kielaka, pokaz samolotu transportowego C siedemnaście, pokazy skoczków spadochronowych. Na ziemi dostępne były samoloty Herkules, Kasa, również całe nasze słynne Archeo.
Niezmiernie miło, że byłem dzisiaj uczestnikiem święta drugiego Skrzydła Lotnictwa Taktycznego i trzydziestej drugiej Bazy Lotnictwa Taktycznego. Baza wykonuje bardzo dobrze zadania w powietrzu, te operacyjne dla Straży Powietrznych Granic. To również jest świetnym ambasadorem lotnictwa i sił zbrojnych, nie tylko w kraju, ale i poza jego granicami.
Nie spodziewałem się tak wielu osób i to jest, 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 jest zaskoczenie chyba największe. Mnie zaskakuje zawsze pan, pan Kielak, latając tą swoją maszyną, gdzie przeczy wszelkiej grawitacji. No i oczywiście Gałązka, kapitan Gałązka na F-ie. A na ten samolot mogę zawsze patrzeć, a, a szczególnie w trakcie pokazu to dla mnie to jest w ogóle naj, najfajniejsze show.
Miałem obawy, bo miałem prognozę dwa dni temu e, niestety niekorzystną, ale trochę nasz kapelan, e, trochę siły natury, no i to wszystko się złożyło na tyle dobrze, że można było dzisiaj przede wszystkim latać, a taki był główny cel tej imprezy. Też ważną sprawą było to, że impreza była otwarta. Krótko mówiąc, wszyscy ci, którzy lubią, kochają lotnictwo, mogli przyjść i mogli je zobaczyć.
Podczas pokazów w dwa tysiące piętnastym roku staraliśmy się jak najbardziej oddać to, jak naprawdę pracują piloci. Bo nie zapominajmy, że oprócz tego, że są pokazy typowo nastawione na, na efektowność, są też inne nastawione na efektywność. Nie zapominajmy, jesteśmy wszyscy żołnierzami, trenujemy tak, jak będziemy w przyszłości walczyć.
Bardzo się cieszę tutaj z zaproszenia bazy, bo byłem jedynym pilotem cywilnym, który wykonywał pilotaż. Wykonałem swój klasyczny pilotaż. Element konkurencji, którą normalnie latam na Mistrzostwach Świata w akrobacji samolotowej, tak zwany freestyle, wzbogacony o, o niskie przeloty. Staram się jeszcze pokazać, co z takim samolotem można zrobić, jak, jak agresywnie można pilotować samolot akrobacyjny generalnie, że można latać we wszystkich osiach w tym momencie już na to mi samolot pozwala. Jest to samolot właściwie można powiedzieć najbardziej manewrowy i najagresywniejsza maszyna na świecie, wokół osi podłużnej obraca się ponad czterysta pięćdziesiąt stopni na sekundę, dopuszczalne przeciążenia plus minus dziesięć G, prędkość od minusowej, jeżeli się potrafi to opanować, czyli ślizgi na ogon po czterysta trzydzieści kilometrów na godzinę.
Prezentowaliśmy z kolegą majorem Stefaniakiem pokaz dynamiczny Su dwadzieścia dwa. Nie jest to łatwa rzecz, zdecydowanie, przede wszystkim dlatego, że jako lider Grupy latam na skrzydle sześćdziesiąt trzy. Na tym skrzydle lata się z dużymi prędkościami. No jak wiadomo, w pokazie latamy z prędkością około pięćset na godzinę, więc e, trzeba mieć duże doświadczenie.
Najtrudniejszy element to właściwie powiedziałbym o dwóch. Pierwszy to jest przelot parą na różnym skosie skrzydła, który jest elementem bardzo trudnym, ponieważ każdy z samolotów ma inne charakterystyki, które wynikają z innego ustawienia skrzydła. Natomiast drugi element to na pewno minięcie się samolotów na dużej prędkości, na małej wysokości z kierunków przeciwnych. Tutaj już musimy kalkulować czas, wysokość, prędkość, tak aby minięcie odbyło się w punkcie środkowym, tak aby publiczność jak najlepiej mogła zobaczyć ten moment pokazu.
Emocje udzielają się wszystkim podczas lotów, a zwłaszcza takich lotów, gdzie jest dużo publiczności, wszystko się dzieje na małej wysokości. Każdy trzyma przysłowiowe kciuki, aby wszystko wyszło zgodnie z literą prawa, przepisów.
Ciężko określić, ile gości nas odwiedziło. Mieliśmy nadzieję na dwadzieścia tysięcy, ale z takich wstępnych wyliczeń wychodzi, że było ponad pięćdziesiąt tysięcy osób. Dziękujemy bardzo.